Tylko tak, to będą cztery planety, z czego jedna, jedną będzie można odpalić. I to, kurde, byłoby piękne. I to by było piękne i to w sumie do tego będę w tym momencie zmierzał, coś czuję. Tu jest dużo surowców. Tu jest mało. Ale chciałbym Death Star odpalić. Kurde, to byłoby piękne. A, widzę, że z moim kolegą tutaj będziemy się rozwijać. To dobrze. On w sumie będzie nas bronił. Dobra, zwiedzamy, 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 nie obijamy się. Będziemy potrzebowali dużo surowców. Z dużym naciskiem na dużo. Dobra, tu widzę, większość jest naszych tych punktów. To mnie cieszy. A nawet cieszy.
Additional extractors required.
A dobra, co z tymi tutaj jednostkami zaawansowanymi? Robią się? Się robią się, bardzo dobrze. Robimy zaawansowaną energetykę w takim rozrachunku. Czy tu mi komputer właśnie będzie próbował zrobić tak? Obronę laserową. Jezus Maria. Co ten koleś? Co ten koleś, ja się pytam. Mm, co dalej? Tu robią się te wyrzutnie antynuklearne. To zrobię może wyrzutnie... No, mamy, mamy na razie za mało surowców na wyrzutnie w sumie. Dobra, co tu z tutaj? O, dobra, mamy wolną tak zwaną rękę. Robimy teleport. I robimy teleport. Zaraz, jest, jest, znalazłem dziada.
Enemy commander detected.
Eee, tu kogoś wysłaliśmy, tak, jest i ten tutaj pan. Zrobimy szybką ekspansję. Najpierw zacznijmy od tego, że potrzebujemy tutaj zająć trochę surowców. Co to, to na pewno. A jak im tutaj idzie? Dobra, tu idzie im bardzo ładnie, tu się rozbudowują. To te, w ogóle co to? Aha, to jest przeciwlotnicze, dobra. Radar zlokalizowano. Gdzie? A, on tutaj się rozbudowuje. Dobra, tu się może rozbudowywać. Tylko tak, on już tu ma myśliwce, których ja w sumie nie mam, a to niedobrze. Musimy myśliwcami się zająć produkcją. Ja to tak w trybie, w trybie natychmiast... No właśnie, w trybie natychmiastowym, tak, tak, tak. Dokładnie. Dobra, silniki można pierwsze walnąć. Silnik Delta. Ile on tam zajmuje? czterdzieści tysięcy! Sporo. Ale sobie niezłą, kurde, flotę ten mój kolega zbudował. Super, dobra. To będzie piękne. Zobaczycie, to będzie, kurde, piękne. Ej, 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 ej. To nie wygląda fajnie. To mi się nie podoba.
Wsparcie, wsparcie, wsparcie potrzebne. Dobra, gdzie on to kurde ma, ja się pytam. Gdzie on ma tą swoją pieprzoną bazę? Już kurde rozdupczył mi tego, no. Już co za dziad. A, tra ta ta ta. Tu coś ma. Tu się kurde rozbestwił, nie? To skubaniec jeden. Nie, nie, nie! Nie pozwolę, żeby mi to, ktokolwiek tutaj popsuł mój evil plan. Nie ma takiej w ogóle opcji. Dobra, co my tu możemy zrobić? E, wyrzutnia rakiet taktycznych, wyrzutnia pocisków atomowych. To jest dobry pomysł.
Complete.
Halej gotowy. Jest, jest, jest. Dobra, pora na drugiego Haleja. Halej, Halej, Halej. Zaraz. Gdzie mam drugopoziomowców? Jezus. W sumie nie wiem, czy nawet nie wiem. Co oni tu będą w ogóle robić teraz? Czy nie mają co robić? Oni już nie mają co robić w sumie. Dobra, to i wykorzystamy do budowy tutaj Haleja. Im szybciej, tym lepiej. W sumie surowców nam naprawdę nie brakuje. Surowce są ostatnią rzeczą, którą nam w tym momencie brakuje. I zaraz będzie po prostu piękny pogrom. Tylko nam potrzeba, tak jak mówiłem, jednej takiej fajnej rzeczy, która się nazywa oczy. Nie mamy żadnego punktu zaczepienia, jeżeli chodzi o widoczność tam. Żadnego. To są... I to jest... No to jest duży problem. Ale zaraz to się zmieni, bo musimy wiedzieć, że jeżeli tam jebniemy w tamtą planetę, czyli w Tir Gremow, jeżeli tu jebniemy, to ja muszę mieć pewność, że tu będzie commander.
Science complete. Planetary annihilation now possible. Choose celestial target.
Ja muszę mieć tą pewność. Nie, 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 nie. Dobra, ja muszę mieć tą pewność, że tu będzie commander, bo bez tego to jest e, lipa, no. Hop, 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 panie komandorze, hop, hop. Czy jest tu pan gdzieś? Czy tu pan gdzieś jest? A dobra, Death Star, żeby... <laughs> Czy ja coś mogę tu teraz wymyślić do roboty? No chyba niespecjalnie w tym momencie. Jestem w stanie coś do roboty ogarnąć. Ale zaraz będzie piękny widok. Dobra. Ee... Gdzie moje jednostki? Dobra, już są. Jest, jest, widzę, widzę. Annihilate.
Select planet to annihilate.
Tigerrot. Wybierz miejsce docelowe. Jebudu.
Taking fire.
O Boże, to by... O Boże. <laughs> Anihilacja totalna.
Celestial body targeting.
O Boże. Gdzie takie piękne.
Target selected.
Jest, działa, działa, działa. <laughs> Ja sobie takie piękne. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Czy to jest tam? Czy ja tylko na pewno dobrze celuję? Tak, on gdzieś tu jest. Tak mam nadzieję, że gdzieś tu jest, bo jak nie, to jest. Jest, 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 jest. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie jest ta planeta? Czy to jest to? Czy to nie? To nie jest to.
Forces taking fire.
Zaraz, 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 zaraz. Jest, jest tam, tam już zaraz lecimy. Dobra. Ja się wyciszam. To będzie po prostu zbyt epicka scena, żebym ja coś tutaj mówił.
Celestial impact imminent.
Uwaga! <laughs> O! <laughs> O, tak mi przykro. <laughs>
System is now under your control.
Chyba wygrałem. Wydaje mi się, że <laughs> chyba wygrałem. O, tak pięknie.